Eldorado, mordeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner. Zobaczcie, w końcu udało mi się wrócić z powrotem do Matrunerowic. Dzisiaj, moi drodzy, macie dosłownie 4 sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. 3,5 dosłownie. 3,5, 3, 2, 1. Super, jeśli wam się udało, koniecznie dajcie znać w komentarzach, a moi drodzy, dzisiaj odcineczek jest bardzo superacki, ponieważ pod ostatnim odcinkiem z takiej podobnej podróży, moi drodzy, zostawiliście ponad około 20 tysięcy łapek w górę, więc mam nadzieję, że wam się spodobał. No widzę, że wam się spodobał i było ponad 100 tysięcy wyświetleń, więc moi drodzy, nagrywam kolejną taką część, tak jak obiecałem, moi drodzy. No to co? Słuchajcie, zasada jest prosta. Wyruszam z Matrunerowic ogólnie do Palionowa. Tak, do Palionowic, przepraszam, nie Palionowa, Palionowic. I tam spróbuję... Co to się stało? Co jest grane? Patrzcie na to, tu jest wszystko zielone. Oh my god. No dobra, ej, słuchajcie, to jest sprawa taka. Musimy zrobić jeden ważny challenge. Nie wiem, czemu tu jest zielona wełna? Czy to sprawka Paliona, czy on tutaj był? Jeśli wiecie, to dajcie mi znać, bo ja kompletnie pierwszy raz to zauważyłem. Dopiero co tu się dzieje? Cała wioska moja jest zielona. I jeszcze tutaj? No nie. Słuchajcie, sprawa jest prosta. Otóż tak. Musimy wszystkie rzeczy, jakie tylko mamy. Patrzcie, zdobyliśmy pod ostatnim odcinkiem totem nieśmiertelności, więc ja go oczywiście muszę tutaj odłożyć. I słuchajcie, sprawa jest prosta. Dzisiaj wyruszam do Palionowic, oczywiście bez niczego. Słuchajcie, taki mały challenge. Myślę, że wam się powinien spodobać. Dobra, słuchajcie, zasada jest prosta. Jednego kotlecika dostaję i mogę sobie go wziąć, żeby ruszać do Palionowic. Słuchajcie, kompletnie nic nie mam, zobaczcie, jestem pusty, w ekwipunku nic nie mam i wyruszam oczywiście do Palionowic. Tylko tak, zanim wyjdę poza mur, no to muszę sobie wszamać jakiegoś kotleta. I słuchajcie, dzisiaj przygody będą super, bo wątpię, żeby tutaj droga była nudna, chociaż jest bardzo, bardzo długa. Patrzcie, Palionowice. Nawet będę wam pokazywał, podświetlę sobie tutaj, patrzcie, o tak, tutaj Palionowice. I patrzcie, podświetlę, żeby było widać, w którą stronę. To jest w tamtym kierunku, 13 tysięcy kilometrów. Ja, jak daleko. No ale dobra, to idziemy. Oczywiście wyruszam, taki mamy challenge sobie zrobimy. I słuchajcie, na samym starcie będzie to bardzo, bardzo podobne jak oczywiście szedłem do Wojanowic. No ale kawał drogi przede mną. W ogóle dajcie znać, jeśli wiecie, co tu się dzieje z tą zieloną wełną. Ja cię nie mogę, ja cię nie mogę, to wszystko jest, patrzcie, Pozielonkowane. Nieźle. Słuchajcie, dobijmy pod tym odcinkiem 20 tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się uda. Wiem, że lubicie takie właśnie takie wyzwania trochę na Matrunerowicach i na Wojanowicach ogólnie. Więc co? Lecimy. Słuchajcie, bez niczego startujemy. Patrzcie, za tą... O kurczę, już północ. Dobra, szybko jemy i startujemy, słuchajcie, startujemy. Pierwszy challenge taki już wykonałem, udało się, tylko było bardzo, bardzo łatwo. Tym razem będzie ciężej, jest dalej oczywiście do pokonania. Słuchajcie, na sam początek potrzebuję dużo, dużo drewienka. Na sam początek drewno mi się przyda. Słuchajcie, ja w ogóle muszę coś pozmieniać w Matrunerowicach. W ogóle chciałem zrobić hotel. Słuchajcie, hotel chciałem zrobić, ale to jeszcze za momencik. Dobra. Patrzcie, rąbiemy drewno, mamy 6 kawałków i co mi się przyda? Słuchajcie, na sam początek na bank, aż dotąd mi się przyda łódka, więc ja będę musiał oczywiście to sobie zrobić. Popłyniemy tutaj, bo widzę, tutaj mi nie było, tutaj jest w ogóle wysepka cała taka messowa, ale superanckie. Dobra, bierzemy oczywiście to wszyściutko i co? Na sam początek chyba łódka nam się przyda, ale crafting table też weźmiemy ze sobą, chyba że gdzieś jest tutaj łódka. Bo ja powiem, o, jest łódka! Pięknie, no to patrzcie. Ale nie, miałem bez niczego, czyli ja nie mogę z niej skorzystać. To jest chyba logiczne, nie? Ja nie mogę z niej skorzystać. O, mamy pierwsze mięcho, spoko. Dobra, dobrze, że nie ma nocy. Słuchajcie, przydało nam się na pewno owce. Musimy spać w nocy, musimy spać. W ogóle na serwerze nikogo nie ma. Ale mamy łódeczkę. Dobra, tym razem będzie biała łódka. Słuchajcie, kawał drogi jest przede mną. Ja myślę, że udam się właśnie tutaj gdzieś jakoś. O, jak widzicie, jest już wysepka. Nawet tu są kaktusy rosną, nawet pojedyncze takie. Dobra, wysepka jest. Słuchajcie, tam byśmy mogli nawet znaleźć złoto mogli. <gasps> Ty, dobra, ja płynę. Tam znajdziemy naprawdę sporo fajnych rzeczy. Patrzcie na to. Tutaj znajdziemy na bank coś ciekawego. Tutaj jest mnóstwo złota, ale ja kompletnie nic nie mam. Ale mam nadzieję, że znajdę jakieś wagoniki. To by było super, jakbym znalazł jakieś wagoniki. Patrz. Ty. Normalnie znajdę wagonik zaraz. Znajdę na bank. Ty, kompletnie tutaj nic nie ma. Halo. O kurczę, jest trochę lipa, ponieważ nadchodzi noc. Nadchodzi noc, a ja jestem dopiero na początku. O kurczę, czyli ja muszę znaleźć jak najszybciej się tylko da te owce. Dobra, ale zróbmy już w tym miejscu tutaj. Może... Ty, ale co tam jest lód? Nie, to nie jest lód. Dobra, płyńmy. Jeśli będzie już noc się robiła, no to będziemy musieli z całą pewnością zrobić sobie narzędzia. No dobra, płyniemy, moi drodzy, spróbuję tam dopłynąć dalej i zobaczymy, co będzie po drodze. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy. Dobra, w tamtym kieruneczku, szybko, szybko, szybko. Słuchajcie, jest noc i ja jestem trochę w bardzo złej sytuacji, nie mam żadnej wełny, nie mogę zrobić żadnego łóżka.
Ale mam nadzieję... O kurczę, ile tam zombiaków. O kurczę, jeszcze strzelają do mnie. Dobra, zatrułem się, świetnie. Pięknie. No lepiej być nie mogło, słuchajcie. No niedobrze, bardzo niedobrze, bo strzelają do mnie. What? Dobra, okej. Coś tutaj... Jest owca! Świetnie, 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 dawaj, dawaj wełnę. Dobra, ten szkielet już mnie nie goni. Świetnie. Kolejna owieczka i jeszcze jedna, proszę, jeszcze jedna. O, mamy żarcie, są świnie! Pięknie. Cyk, cyk, dawaj mi tu żarełko. Pyk, pyk. Okej, muszę zjeść cokolwiek, żeby tutaj trochę odbudować się z żywotem swoim. Dobrze. Patrzcie. Pyk. Jestem, jestem, dobra, jesteśmy w dobrej sytuacji, słuchajcie, jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, bo mamy łóżko. Możemy zrobić sobie łóżko, dawaj mięcho. Ty, ale tutaj jest jakaś kopalnia jeszcze. No dobra, robimy ucho. Łucho. Szybko, cyk, cyk. Białe łóżko oczywiście. Pięknie, idziemy spać. Patrzcie, co ja mam tutaj za rękę podniesioną. Co się dzieje? Co jest grane? <laughs> No dobra, ale mamy łóżko zrobione przynajmniej i mogliśmy sobie pójść spać na spokojnie. Okej, ciśniemy dalej, słuchajcie. Ciśniemy w tamtym kierunku. I tylko co ja tutaj mogę wam pokazać? Myślę, że w tamtym kieruneczku może coś być. Czy ja w ogóle dobrze idę? Dobrze idę. Patrzcie, ta wioska jest! Odkryła mi się wioska. Ej, świetnie, lecimy do wioski. Może znajdziemy jakieś więcej pożywienia, bo naprawdę droga będzie długa. Będziemy mogli wszystko sobie ugotować i przygotować na dalsze przygody. Świetnie. Dobra, ciśniemy do tamtej wioski. Już jesteśmy coraz, coraz bliżej. W którą stronę ja mam iść? Czekaj, podświetlenie. Mi zniknęło coś podświetlenie. No dobra, ale to jest daleko. O nie. Ale słuchajcie, już 11 tysięcy kilometrów zostało. Piesek! Piesek, patrzcie, mamy tutaj psinę. Jakby mi się udało psa jeszcze ogarnąć. Szkielety, proszę, szkielety, szkielety, gdzieś szkielety, jakieś kości. Macie gdzieś tutaj szkieleciory? Okej, jest szkielet, ale on do mnie strzela. O nie, muszę coś zjeść, słuchajcie. Bo on mnie zaczyna tutaj, patrzcie, on gdzieś tutaj był, jest, jest tam. Ej, jak mi się to uda, ale będzie akcja. Patrzcie, on tutaj sobie pływa. O ty kurcze, gościu, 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 jest, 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 jest. Kość, jedna kość, błagam, niech ona zadziała, niech ona zadziała. Proszę, proszę, gdzieś tu psina była. Ej, jeśli mi się go uda oswoić, normalnie nie wierzę w to, normalnie nie wierzę. Słuchajcie, muszę to zrobić. Gdzie on, ten psiniarz jest? Psinia, gdzie on był? Gdzieś tutaj biegał sobie. Taki radosny. Gdzie ty jesteś, psino? Gdzieś był. Gdzieś go widziałem, kompletnie, gdzieś był tutaj. Czy wy go widzieliście? Bo ja tak.
No dobra, tutaj patrzcie, mieliśmy tak, świnki, okej. A psina była sobie gdzieś tutaj. Gdzie on jest? No nie, no ale... Dobra, słuchajcie, ja muszę dbać o siebie, wiecie co? Muszę dbać o siebie, więc trzeba będzie po prostu tylko dojść do tej wioski. Jak dojdziemy do tej wioski, patrzcie, już ją widać stąd. No świetnie, dobra, będziemy mieli od razu jedzenie, będziemy mogli sobie coś zjeść, bo jak widzicie... Jest psina! Uwaga, proszę, proszę, niech będzie. Piesku, ja ci dam normalnie mięsko, proszę bardzo. O! O, piesek. I mięsko dostałeś i teraz powiedz mi... Nie, kości. Słuchajcie, ja nie poddam się. Ja wrócę tu po niego. Piesek, ja wrócę po ciebie. Wrócę, patrz. Masz tu mięsko. Patrzcie. Dobra, on tutaj gdzieś był, spoko. Dobra, to tu będziemy musieli gdzieś przyjść z powrotem. Spróbuję jeszcze go zgarnąć. Albo dobra, ciśniemy po jedzenie, musimy iść po jedzenie do wioski. Ale się ułożyło, bo właśnie tu po drodze znalazłem dwa szkielety. No i patrzcie, w ogóle na tej mapce widać, gdzie są szkielety, nie wiem, czy widzicie. Tutaj akurat nie, ale tu jak widzicie w prawym górnym rogu, to macie normalnie pokazane, gdzie są te mopki i tam możemy się udać i je po prostu porozwalać. Świetnie. Dlatego ja wracam z powrotem do tego psiny. Już podejście numer 3. I tym razem mam się nadzieję, że uda, bo patrzcie, mam 4 kości. Gdzie on jest? Ja muszę mieć tego kompana ze sobą. Muszę go mieć. Słuchajcie, gdzie on jest? Psina. Będzie mi pomagał, na pewno będzie mi pomagał, jeśli uda mi się go tutaj gdzieś ogarnąć. On był tu, szedł w tym kierunku. O ja. Psina, proszę, bądź ze mną. Bądź ze mną. Patrzcie, w ogóle na mapie go nie widać. Czemu go nie widać na mapie? Słuchajcie, co jest grane? Może muszę zaznaczyć zwierzęta. Nie wiem, gdzie jest mój pies, ale kurczę, gdzieś zaginął. Ale mam fajny pomysł, słuchajcie, bo tutaj znalazłem, uwaga, patrzcie na to. Patrzcie, siodło. Siodło, mamy siodło i mamy konia. Świetnie, świetnie, dobra, bierzemy ciebie, kolego. Czemu, ej, czemu on nie chce jeść nic? Dobra, idźmy spać. Będziemy mieli dzień i trzeba będzie oczywiście znaleźć tego psa. I patrzcie, musimy go osiodłać. Konik, musimy cię oswoić. Tylko jakby to zrobić? Co on chciałby oczywiście ode mnie dostać? Jakby tu go oswoić lepiej? Dawaj serduszka, wysypuj. No tak blisko. Dawaj, dawaj, dawaj. I co? I co? Za pierwszym razem będzie, powiedz. Powiedz, że będzie za pierwszym razem.
Patrz. Dawaj, dawaj. Jest! Mamy, patrzcie, konia jeszcze. Ależ to siwo. Bierę to, bierę to i biegniemy z tym koniem. Ale będzie sztosik. No i udało się, słuchajcie, mamy to, mamy to. Bierzemy oczywiście konia i wyruszamy. Tam gdzieś mój pies biegnie za nami, więc ciśniemy dalej w tamtym kierunku. Myślę, że powinno to się udać. W ogóle przeszliśmy, zostało nam jeszcze 11 tysięcy kilometrów. Naprawdę kompletnie, kompletnie daleko. Dobra, tu widzę też są jakieś koniki. Może one by były nawet i szybsze, ale co tam. Ty, na ciebie trafiło, koniku, i ty będziesz ze mną szedł daleko. Dobrze. Czy droga jakoś nam pozwoli tutaj? Słuchajcie, tu będzie trochę szybciej tenyk. O, dobra. Dobra, tu wodą. I lecimy, moi drodzy, lecimy. Okej, czy wiecie co, bo tu w ogóle jest jedzonko, które oczywiście chciałbym zdobyć. O, dajcie, dajcie mi jedzonko. Ty, no to ta podróż będzie całkiem ciekawa, bo... Tylko czemu ten pies nie chce za nami iść? On gdzieś tutaj był i już zaginął? Co jest? Czemu on nie chce się w ogóle za mną, do mnie teleportować? Nie mam pojęcia. No ale jedziemy na koniu. Patrzcie, zostało nam ile? I 10 tysięcy kilometrów. Kolejna wioska. Ale jajca. Patrzcie, kolejna wioska. Dobra, już nie będę do niej zaglądał, bo mi szkoda czasu. Ale tu trochę jest mniejsza. Ale jakby był kowal, to do niego byśmy zaszli. Dobra, tu mamy pierwszą przeszkodę, bo widzę, że tutaj jest... Ale fajny ten domek wygląda. Fajnie, tak na górce. Spoko. To jest biały koń, czyli szybszy. Nie, dobra, lecimy oczywiście naokoło tutaj jakoś. Tu, nie gadaj, że to jest statek jeszcze. Ale dużo rzeczy. Ej, lodowce zaczynają być widoczne. Co jest? No dobra. Ej, lodowce są widoczne. Świetnie, świetnie, świetnie. Słuchajcie, ja mam pomysł, w ogóle tego konia... Okej, patrzcie, on tutaj sobie niech zostanie. Ja spróbuję oswoić innego, wiecie co, po drodze wydaje mi się, że na pewno znajdę jeszcze jednego konia. Dzięki koniu za podwózkę, ale my jedziemy dalej, my biegniemy dalej. Ty już możesz sobie tutaj zostać, bo tu jest mały problem, bo musimy skorzystać z naszej łódki. Dlatego wziąłem sobie siodło i ciśniemy dalej. Patrzcie, w tą kieruneczku. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale tam mamy płynąć, więc opłyniemy sobie tu, mamy jakieś lodowce. Ale to siwo wygląda, naprawdę fajnie te lodowce wyglądają, są z zarąbistym biomem, kompletnie białym, z zarąbistym biomem. Dlatego właśnie Palion ma całkiem fajną tą wioskę swoją, ale to zobaczymy, co będzie po drodze. Okej, myślę, że naprawdę długo mi to schodzi, kompletnie już chyba z godzinę nagrywam, strasznie długo.
Jak to taka mała ten? Małe jeziorko? Może tutaj będzie dalej. Będzie można jakoś dopłynąć. Słuchajcie, popatrzmy sobie na mapce. Tak. I tu się kończy, słuchajcie, tu się kończy, więc ja jeszcze tylko tu wpłynę. Nawet nie wpłynę, nawet nie wpłynę tutaj. Musimy dalej sobie próbować sami poradzić, bez koni, bez niczego. Dlatego zjem sobie trochę jagód. I dobra, moi drodzy, to za momencik spróbuję już tutaj... O kurczę, nie, posadziłem niechcący jagody. Pamiętajcie, żeby jagody jeść w górze trzymając, bo inaczej możecie sobie tutaj pod nogi posadzić jagodę i bez sensu tracicie. No dobra, ciśniemy. O, krówki, czyli więcej jedzenia. Dobra, bierzemy je. To jest grane i kolejna wioska. Kolejną wioskę znalazłem, patrzcie, po drodze, kompletnie po drodze. Tutaj jedna, jest tutaj jedna, tu druga, a tu trzecia. Jakie jajca. Dobra, ej, tutaj już koń by mi się przydał. <laughs> No dobra, chyba nie będę ich aż tak obkradał, żeby oni tutaj nie mieli. Dobra, ale trochę sianka sobie weźmiemy, żeby było można zjeść sobie zrobić na szybko. Dużo, dużo chleba mieć. Tak jest. Okej, dobra, to wyruszamy dalej w tamtym kierunku. I coraz, coraz to bliżej, słuchajcie, bo jak widzicie mapka się coraz, coraz na mapce coraz, coraz lepiej to widać. Okej, już mamy ponad mniej niż 10 tysięcy kilometrów. Ciśniemy, ciśniemy dalej. W końcu doszedłem do biomu zimowego. Jak widzicie, tutaj jest mnóstwo zimy. No ale zostało mi 8,5 tysiąca kilometrów, więc naprawdę jeszcze daleko. Długa droga przede mną. Dlatego będziemy się tutaj rozglądali, może coś fajnego znajdziemy. W ogóle co tam jest? Nic. Dobra, ciśniemy dalej. Jak to możliwe? Tu patrzcie, mam mesę, którą znalazłem. Jak to możliwe? Nie mam zielonego pojęcia. O kurczę, jeszcze tam wioska jest, która jest, słuchajcie, pustynną wioską, świetnie. Ale mesa, patrzcie, ona jest w tym miejscu. I to całkiem niedaleko Palionowic. Wow. Dobra, 7000 kilometrów, zajrzyjmy do tamtej wioski. Ciekawe, co w niej takiego fajnego jest. No i dobra, ja się tylko skupiam w taki sposób na tym, żeby zajść do kowala. Ale kowal mamy tutaj skrzyneczkę, świetnie. Bierzmy, zobaczmy. Jest, patrzcie, jak dużo itemasów. Pięknie, i mamy zbrojkę. Jesteśmy cali uzbrojeni, mamy tutaj mieczyk świetny. No i tyle, słuchajcie. Co to w ogóle za blok jest? <gasps> Ale zrobione świetnie, patrzcie na to. Dobra, ciśniemy dalej do... Bo zostało naprawdę już niedużo, już ponad połowę przeszliśmy, więc ciśniemy dalej. Ojej, i kolejna wioska, jak widzicie. Jesteśmy tutaj i tyle. Moi drodzy, dobra, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Nie ma co tutaj zostawać w tych wioskach. Chyba że coś wziąć. Nie wiem, tutaj chyba nic nie ma szczególnego. Ale przygód, naprawdę, na tym odcinku jest mnóstwo przygód. Patrzcie, 6000 kilometrów, ciśniemy dalej. Jestem na mesie. Znalazłem kolejną mesę, patrzcie, diamenty. Tak dużo tutaj itemasów. I patrzcie, mamy skrzyneczki, świetnie. Tu jest kolejna. Jak dużo. Co to za książka? Wydajność 4?
Ja. Ej, to jestem ustawiony, słuchajcie. Dobra, te tory można wyrzucić, ale weźmy sobie nasiona arbuza. Nasiony arbuza, rozumiecie to? Nasiony arbuza. Ciśniemy dalej, słuchajcie, ciśniemy dalej, bo ja już nie mam naprawdę siły na to wszystko. Jest tak dobrze mi tutaj idzie. Szok. Nawet dwa diamenty mam podczas podróży, rozumiecie to? Dwa diamenty podczas podróży zdobyć to nie jest takie łatwe. Dobra, ale mesa jest, zobaczcie, mamy tutaj tą mesę. Jakie jajca! Patrzcie, cała droga tutaj. Jeszcze w ogóle tą wioskę miałem tutaj, o. Pięknie, dobra, ciśniemy w tamtym kierunku. 5000 kilometrów, naprawdę, naprawdę, tylko 5000 kilometrów. Tam jest jakaś jaskinia, ale nie zachodzimy. Lecimy dalej. Co jest grane? Patrzcie, za tą mesą tutaj, o, w tym miejscu jest, patrzcie na to. Jakie jajca, normalnie ja w to nie wierzę. Kompletnie, tutaj macie guardiany. I tyle. Dobra, lecimy dalej, ja tutaj nie zachodzę, ale może kiedyś wbiję, zobaczymy. Dobra, ciśniemy dalej. O nie, guardian! O, dobra, mamy biom zimowy tym razem, świetnie. Znaczy nie zimowy, tylko dżunglowy. Dżungla jest dżungla. Super. No dobra, ciśniemy, słuchajcie, tutaj. O, ej, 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 patrzcie, już tutaj jest ten szlak, którym kiedyś szedłem. A więc możemy tam dorównać i lecimy już tylko prosta, ostatnia prosta. Zobaczymy, jak mi się uda przejść cały ten teren. Dobra, moi drodzy, więc widzimy się już pewnie pod Palionowicami, bo tutaj już kiedyś chyba byłem. No dobra, zobaczymy, co będzie po drodze. Haha, ej, dobra, patrzcie, co ja tu mam. Świetnie, patrzcie, mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo bambusów. Ej, co wy na to, żeby wbić do Palionowic, słuchajcie. I tam, słuchajcie, zrobimy mnóstwo, mnóstwo bambusów. Ej, tylko czekaj, bo ja mam problem, ponieważ nie mam już miejsca w ekwipunku. Czekaj, piórka możemy wyrzucić. Dobra, zbieramy bambule. Bambule, bambule, tak jest. Więcej, więcej tych bambusów, więcej poproszę bambusów. Ale ich jest multum. Ciekawe, czy pandy da radę gdzieś tutaj znaleźć. Jeszcze ani razu chyba pandy nie znalazłem w Minecrafcie, powiem wam szczerze. Zawsze to już na Wojanowicach były pandy. Po prostu. No dobra, ile tam tych metrów zostało? Ej, znowu mi zniknęło, halo. Już niedaleko. Co jest grane w ogóle? Czemu tutaj jest ten? Wszystko takie czerwone. Dobra, ile? 3000 kilometrów, to już naprawdę niedaleko. Wow, ale w ogóle ten świat fajnie wygląda. Arbuzy tutaj rosną, ale super. Sztosik. No dobra, ciśniemy, moi drodzy, już coraz, coraz to bliżej, więc naprawdę epika, epika. O, jejku, jaka ta droga jest męcząca, naprawdę. Już, ale zostało 700 metrów. Już naprawdę niedaleko. Tutaj już, powiem wam, chyba będzie widać tego. Ląd. Tak, zimowy, biom zimowy. Świetnie. Moi drodzy, to ja już dochodzę do Palionowic. Zobaczymy, jak długo mi to zejdzie, bo zostało mi dosłownie... Patrzcie!
Tutaj żółwik, pan żółwik, nieźle. Tutaj statki jakieś, paliona. Okej. O, skrzynia! O lol, co tu robi skrzynia? Co tu robi skrzynia? Ty, no nie wiem, co to za skrzynka jest. Ej, patrzcie, ile wełny jest jakaś książka. Dobra, słuchajcie. Ja skończę ten odcinek i moi drodzy, do Palionowic zostało nam kompletnie niedaleko, bo zobaczcie, tylko tyle, tylko tyle, to jest ile? 600 metrów, słuchajcie, a my przeszliśmy to wszystko. Nie tu, tu. Ja, patrzcie ile drogi. I tutaj Matrunerowice. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. On wyszedł dość długi, ale moi drodzy, w kolejnym pójdziemy do Palionowic i zobaczymy, co jest właśnie w tej książce, słuchajcie, co jest w tej książce. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. No i pamiętajcie, żeby wbić na mój drugi kanał. Ja dlatego idę szybko spać i moi drodzy, nagrywam kolejny odcinek. Także już jutro zobaczymy, co jest w tej skrzynce. I moi drodzy, do zobaczenia i widzimy się już niebawem. Hejo!